Miałam dokumenty wyrobione już, kiedy pracowałam w telewizji. Miałam sposobność być w Kijowie i przez Kijów dostałam pozwolenie od męża ojca. Nie pozwolenie, a zaproszenie. I przez kijowski konsulat prosiłam o wyjazd. I ten wyjazd otrzymaliśmy, można powiedzieć. Ale też nie wyjechałam. Miałam pojechać do Międzyzdroja, do Wisełki. Nie pojechałam, bo nie było tam telewizji, mówiłam, co będę robić tam. A ja przecież tutaj pracowałam aż do pensji, do 58 lat w telewizji lwowskiej.